Dla współczesnych mieszkańców Ostrołęki patriotyzm jutra to również szacunek do dziedzictwa Kurpiowszczyzny, dla tradycji, języka, pieśni, rękodzieła, które są częścią naszej tożsamości. To świadomość, że możemy być dumni z naszych korzeni, a jednocześnie odważnie patrzeć w przyszłość, tworząc nowoczesne, przyjazne i silne miasto. Szanowni Państwo, w tym wyjątkowym dniu, gdy świętujemy odzyskanie niepodległości, pamiętajmy, że wolność nie jest dana raz na zawsze. Trzeba ją pielęgnować w sercach, w codziennych decyzjach, w uczciwości i wzajemnym szacunku. Wolność to nie tylko prawo do mówienia, ale i obowiązek słuchania. Nie tylko możliwość wyboru, ale i gotowość do ponoszenia odpowiedzialności. Niech jedenastego listopada będzie dla nas nie tylko dniem wspomnień, ale i dniem zobowiązania, że będziemy mądrze budować patriotyzm jutra. Taki, który łączy, a nie dzieli.